Jeśli dekoder jest ustawiony na pasmo zdrowego rozsądku, to możemy zaczynać. Składka zdrowotna wraca na stół. No i proszę, jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, a jak chodzi o pieniądze, to zawsze wyciąga się ręce do Polaków, bo to najłatwiejsze. Przedsiębiorcy? A, wiadomo, krowa dojna R trzy. Raz obietnica ulgi, raz podwyżka, raz usprawnienie systemu, które w praktyce znaczy zapłacisz drożej, ale nie pytaj czemu. I tu jest właśnie cały dramat. Zamiast zrobić coś konkretnego, policzalnego, trwałego, stabilnego, to oni testują nasze nerwy jak nową gumkę na W F-ie. Obniżą składkę? Jasne. Ale potem znajdą sposób, żeby odebrać to inną kieszenią. Taki polski fiskalny bumerang. Zawsze wraca. I zawsze w łeb. A najśmieszniejsze jest to, że każda partia od dwudziestu lat gada o naprawie systemu zdrowia, a człowiek jak stał w kolejce do lekarza, tak stoi. Zmieniają się tylko loga ministerstw i twarze na konferencjach. Przedsiębiorcy znów mają drżeć, bo ktoś w stolicy odkrył, że może by tak jeszcze raz policzyć ich pieniądze. Ale komu ja to mówię? Każdy polski przedsiębiorca ma już nerwy jak stalowe liny. Inaczej by nie przetrwał w tym cyrku. Jak zawsze, dzięki, że byliście. Zostawcie suba, łapkę, kliknijcie dzwonek, a w komentarzu napiszcie, czy wy też macie wrażenie, że te reformy są robione tak, żeby nikt nigdy nie zdążył się połapać, ile naprawdę płaci? Do zobaczenia w następnym odcinku, bo ktoś musi te absurdy komentować.